Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w League of Legends w odcinkach od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. W dzisiejszym odcinku gramy sobie Veigarkiem, czyli to jest takie przedostatnie odcinki od A do Z w tym sezonie Ligi Legend. Jak już wspomniałem w tamtych odcinkach, 8 prawdopodobnie będzie reset skrzynki, przekonamy się o tym. Jak nie, to po prostu gramy sobie kolejnymi. Mamy jeszcze kilka bohaterów dostępnych, ale myślę, że to już będzie wtedy reset. Gramy sobie w czwóreczkę. Standardowo gra z nami Master of Drunk Dariusem na topie, G2 gra Lee Sinem na dżungli, ja gram Veigarkiem na midzie, jak już wspomniałem, Eman 16 z poprzedniego meczu gra Jhinem na bocie i mamy jednego randoma Pyke'a na supporcie. A w drużynie przeciwnej mamy Riven, poziom 7, trzeba na nią uważać, Gravesa, poziom 4, Caitlyn, poziom 5, MFK, poziom 4 i Blitzcrank, poziom 7. Tu Pyke jest bez niczego, Jhin też bez niczego, ja też bez niczego. Tajskie boksy poziom 7 i Darek poziom 7, wsady 821. No zobaczymy, jak nam to pójdzie w dzisiejszym odcinku. Może uda się w jednej grze zdobyć skrzynkę. Czyli na ten moment mamy dwie, więc teraz jest Veigar, a potem jeszcze jak się uda, to zagramy Vai. I mi się skończą skrzynki, następna będzie dopiero w niedzielę. W niedzielę będzie trzeci, no to tam teoretycznie można by jeszcze w niedzielę zagrać. I byłaby kolejna postać po tym Vai. Nie wiem, kto tam dokładnie jest u mnie. Ale zobaczymy, jak będzie z chęciami. Poczekamy sobie, niech ta gra się wczyta. Wczytujemy się na górze ekranu, więc gramy na dole mapy, więc tam też w lobby już to było widać, że gramy na dole. No to może... Ja tak nie zwracam na to uwagi nigdy, tylko tutaj na wczytywaniu ekranu to zawsze widziałem, gdzie będziemy grać. Ale chyba już tam w lobby właśnie to widać. No w lobby tak samo było, że gramy na dolnej alei, no to może już to nawet w lobby widać. Co mamy tu? Mam Dorana, to i to. No to gramy sobie Veigarkiem, więc... Co my tu mamy? Aha, to jest to. Tu musimy staki robić na Q, dobrze pamiętam?
Witaj w Summoner's Rift.
Trafienie wrogiego bohatera umiejętnością zapewnia Veigarowi ładunek niezwykłej nieprzyjemności, udział w zabójstwach.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Zabicie wroga za pomocą tej umiejętności sprawia, że Veigar otrzymuje ładunek. Dobra, czyli musimy z Q zabijać mobki. No to musimy te staki robić na tym Q.
Pojawiły się stwory.
Sanduszka Wieczyńska, dzięki za obserwację. Musimy tu dobijać z kół te moby.
Złem! Przestań się śmiać!
Jak się nie da, no to po prostu z autoataku. Next freeze time only. Aha. To fajnie.
Twoje rozkazy mnie męczą!
To fajnie, że pierwszy raz gra Licynem.
Pierwsza krew.
Ładnie, Darek. Sobie to E weźmiemy.
Poddaj się! Już!
Też E to jest ta klatka? No to jest to więzienie, tylko to jest takie dziwne więzienie, bo... Aha, bo ja na Caitlyn gram. Bo jak stoimy w środku, to nam się nic nie dzieje. Tylko jakbyśmy stali właśnie na granicach, to by nam się coś stało. No i ta Caitlyn może mnie porobić tutaj.
Widzę strach w twoim sercu.
Ma lepsze szanse ode mnie. Chyba że inaczej tą klatkę rzucimy, to wtedy mamy szansę. Na przykład jakoś tak. O, tu mamy W.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Magia!
Nie, będzie przychodziła do mnie. Dobra, cofniemy się. Tak mi te pułapki ustawiła. Że mam problem. Co my tu mamy? Są to jakieś buty? Albo może nie buty, tylko płotkę kupimy. O, jeszcze na buty wystarczy, ok.
Na temat wzrostu!
Chodźmy, bo musimy staki robić na tym Veigarze. Żeby Q było silniejsze.
Nadciąga cierpienie.
Chodźmy tutaj do nich.
Znowu szukamy ofiar.
Dobra, ucieknie nam. Chodź, chodź. Ja ich zamknę, chodź, chodź.
Sojusznik pokonany.
Ale może po co tak leciała? Chamsko. Muszę S ich zamknąć. Dobrze.
Pokonany.
Też nie mam jak złapać. Musimy się cofnąć. Chyba że jeszcze tu ją jakoś złapię. Nie, dobra, nie ma szans.
Magia wyzywa mnie!
Czekamy na manę. Dobrze, mid mi się sam puszuje. Fajnie. Dajek 2-0. Ogólnie 3-2 wygrywamy.
Twoje rozkazy mnie męczą!
Przeciwnik pokonany.
Pochłonę twoją duszę!
Sojusznik pokonany.
A nie w tą stronę.
Nadciąga cierpienie!
Sojusznik pokonany.
Nawet teraz cierpią twoi bliscy. Twoja dusza będzie mi służyć!
Nie leć tym MS-em.
Seryjny zabójca.
Po co?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No dobra, ja potrzebuję łezkę na manę. Tu będę spamował przecież. Gdzie ta łezka? Czemu tej łezki tutaj nie mam? Zamiecony. Wszystkie przedmioty.
Przeciwnik pokonany.
Weź tu szukaj runa. Mana runa? Łez bogini, dobra, to musimy mieć. Łezkę bogini. Nie to. To będziemy to składać, ok.
Krótki dystans to nie żart na temat wzrostu!
Koniec serii.
Jestem złem! Przestań się śmiać!
No dziwnie się gra, jak się ma ADC-ka na środkowej alei.
Widzę strach w twoim sercu! Znowu szukamy ofiary?
Chyba nie ma co, cofniemy.
Magia wzywa mnie!
6 do 6. 2-1 dalej, to mamy... Ten ma nagle 3-0. Support. Maneku 1-2, słabo.
Sojusznik.
Ale tu się ładnie dali porobić na tym ulcie Katy, znaczy Caitlyn, znaczy MF-ki.
Wodopady mnie męczą! Nawet śmierć drży, kiedy mnie widzi.
Koniec serii. Spustoszenie.
Szkoda, że on nie jest ze mną, no bo co mi z tego, że on ma dobre staty.
Koniec serii.
Pochłonę twoją duszę!
Co mi z tego, że on ma 4-1. Nic.
Nawet teraz cierpią twoi bliscy.
Wróg sieje spustoszenie.
No niestety 4-0 ma ten
Nadciąga cierpienie.
jungler.
Twoja dusza będzie mi służyć! Dystans! To nie żart na temat wzrostu!
Przeciwnik pokonany.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Poddaj się! Już!
Co ja tu mogę zrobić? Za bardzo nic.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jestem złem! Przestań się śmiać! Widzę strach w twoim sercu.
Sojusznik pokonany.
Czuję zapach śmierci.
Gdzie to ja mam zamknąć? Nawet nie mam jak.
Znowu szukamy ofiary?
Nie ma co, ja muszę cofnąć. Dobra, żyję. Dobrze, Darek.
Seryjny zabójca.
Dobrze, niech ma kile 5-1.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ile tu mamy dodatkowego?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dwa trupy. 70 mocy umiejętności.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
O, to niezłe. Prawie penta, haha. Połowa penty.
Twoje rozkazy mnie męczą!
Musimy jeszcze troszkę uzbierać na tą całą łezkę.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
Płonę fundusze!
Przeciwnik dominuje. Zniszczono twoją wieżę.
I co zrobisz?
Nawet teraz cierpią twoi bliscy.
Twoja dusza będzie mi
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Dwa trupy.
Dobrze, Darek.
Zniszczono twoją wieżę.
Może przyjdzie sama bliżej.
Nawet śmierć
A jednak nie. Dobra, bo blisko tu jesteś. A, ile się tam ściąga. Dobra, leży, elo.
Zostałeś pokonany.
No specjalnie schodziłem w dół. No nie mam szans, no ja za wolno biegam. Żeby było, o dobra, to możemy już kupić. Polecę na te buty teraz. My tu mamy dodatkowe 95, aha, czyli taka liczba jak jest tutaj. Bo to jest jeden punkt za to.
Sojusznik pokonany.
Bo tylko z kół trzeba robić te staki.
Sojusznik pokonany.
Nie da się inaczej.
Nadciąga cierpienie.
No niestety ten Blitz kosi. Będzie przyciągał. Darek 7-1, MFK ma też 7-1, 2 dolany. Co to za statystyka? No nie wyszło sobie pomóc.
Sojusznik pokonany. Dominacja.
To z której strony oni są? Gdzie oni tam są? Bo ja nie wiem, jak tam podejść.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Udało ci się zabić wroga.
Padłem, no i tak nie miałem szans na ADC-ka. Ale mam jednego killa.
Koniec serii.
Dobrze, Darek skosił 9-1. 800 do budków brakuje. No i fajnie. No.
Koniec serii.
Dobrze. 800 to mamy na buty już. Zonię trzeba złożyć. Zonia też spoko. Tylko najpierw ten zegarek trzeba kupić. Gdyby nie ta gra była... <laughs> Darek dobrze gra zawsze.
Magia wzywa mnie!
Szkoda, że padłem.
Pokonany.
Już ta MF-ka to mnie na combo ściągnie. Mogłem flesze nie palić. No to łapie wszystkich łatwo.
Sojusznik pokonany.
Ta MF-ka kosi, no 9-2. Możemy nie mieć szans, ale może chociaż będzie skrzynka do przegrania. Na razie gramy do końca.
Sojusznik pokonany.
Nic ma tego, może go ściągnąć.
Legenda. Koniec serii.
Dobrze. 3 trupy. A, za blisko.
Trupy.
Ja tutaj biegnę. Ty masz kwadrę, kwadrę. Dawaj kwadrę. Kwadrę w odcinku. Bierz go, bierz go.
Legenda.
Dobra, bez kwadry. Unofficial kwadra. Za długo było.
Pochłonę twą duszę!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ciąga cierpienie!
Może coś spuszujemy.
Jestem złem! Przestań się śmiać! Twoja dusza będzie mi służyć!
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Legenda.
Dobrze, ja sobie wezmę tą wieżę. Ale tam skosi wszystkich.
Przeciwnik pokonany.
Nawet śmierć drży, kiedy mnie widzi.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Dobra, uciekamy stąd.
Legenda.
Cofniemy się. Darek 16-1. Dobrze, no to będzie skrzynka od niego. Elegancko. Dobra, to weźmy ten zegarek i
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
może jeszcze to zegarek na jedynkę.
To krótki dystans! To nie żart!
Poddali się, dobra. No dobra, to się poddali, to powinna być skrzynka 16-1 od Dariusza. Także 100%, ale jeszcze zobaczymy.
Zwycięstwo!
Także 25 minut megali, fajnie. Dobra, zobaczmy dla pewności, ale to na bank będzie skrzynka od Dariusza. Honorka dostanie. No i tak jest, udało się odblokować skrzynkę na Veigarze dzięki plus SC Dariusza, także specjalne podziękowanie dla kolegi, a my spotykamy się w następnych odcinkach od A do Z. Pa, pa!